Wracając do lizania dupy, to wolisz, jak dziewczyna ma taki długi język, który wszędzie wejdzie, czy taki zwykły, ale bardzo umieśniony, który jednym ruchem i lewatywę zrobi i przy okazji cię jebnie w lepu lancu kappa?
Pójdź z tym pytaniem, ale długie języki są dance game.
Wiecie, co łączy bezdomnego i jezioro? To i to zamarza w zimę XD.
Ja pierdolę, no. Po co takie treści donate'a wysyłać? To jest czarny humor, który bardzo lubię, ale <laughs> na Twitchu tak średnio.
Jaki ten czempion jest cujowy do cipy kurwa jebana, no nie mogę, zaraz się zesra moja pierdolę, ale śmierdzi ode mnie gównem, nie umiem czytać, jestem debilem, o kurwa Rengar to gówno postać.
<laughs> Dzięki, Rybson.
Za co?
Widziałeś, że Arkwell zagrał w nowym serialu na Netflixie White Lines jako Axel?
Nie widziałem, nie oglądałem.
Wylewiasz ten prawdziwy siema, jestem gównem ściekiem parobkiem materacem tapczanem marynarzem żeglarzem spermiarzem waleniem marchewką styropianem smalcem ściekiem kurwą szmatą pizdą konfidentem gejem cfelem żulem menelem gównem 3 złote.
Przepraszam administrację tego Twitcha za tego donate'a.
Ogólnie nie oglądam Twitch tylko oglądałem sobie jakieś pierdoły i coś mnie natchnęło, dlatego przyszedłem tutaj, żeby powiedzieć jebać miksera kurwy śmiecia i tą jego pizdę też.
Nie no. Nie no, co ty mówisz?
Pozdrawiam i miłego dnia. Elo czat.
<laughs> Ja pierdolę. Wielki hejt. Że ona ma 2-1-2 tą Cassiopeją.
To dobrze. Nie zwróciło się.
Nieważne kto, a wiesz dlaczego Afroamerykanie mają białe dłonie, bo każdy musi mieć coś.
Tarara, to trochę za mocne. Mają białe dłonie, bo tak się urodzili najwyżej. Najwyraźniej. Dziękuję bardzo za donate.
Jebać overpowa sokoła fikoła matoła osioła bik czoła rowa mowa psowa Polaka straka maka na gierczaka, co się dzieje?
Wiecie, co łączy bezdomnego i jezioro? To i to zamarza w zimę XD.
Ja pierdolę, no. Po co takie treści donate'a wysyłać? To jest czarny humor, który bardzo lubię, ale <laughs> na Twitchu tak średnio.
Nie, to mój kill.
Bodziono tata trafiliście to do domu dziecka i skończ pierdolić już i zacznij coś robić, bo każdej drużynie psujesz rozgrywkę. Nie wiem, czy ty przez ten szpiczasty owalny nos nic nie widzisz, kurwo jebana 3 złote.
<laughs> Dziękuję, Bodzio, postaram się grać lepiej. Tak blisko, a tak daleko.
Znaleźć powód, dlaczego przegrywacie, i jednym z powodów jest to, że fleksujesz się kosą zamiast grać i wyglądasz jak sęp jebany nosaczu diabelski 3 złote.
<laughs> Ale ja to już weszło w krew, stary. Że ja tak se poruszam kosą, jak chodzę. Jest silniejszy ode mnie.
DMG Kostaryka, dzień dobry, mam na imię Gracjan, moim przyjacielem jest Maciek, który mnie ciągle wyzywa, a ja i tak mu odbyt liżę.
To od Boćka.
Kiedyś zrzucił mnie ze schodów, to go przeprosiłem i powiedziałem, że to moja wina 3 złote.
Nie, po prostu Bodziek, słuchaj mnie. Bodziek, ja czuję twoją ironię. Ja po prostu, widzisz, ja Maćka darzę szacunkiem. Lubię go.